Witam was serdecznie w kolejnym poradniku na tym kanale. Dziękuję za wszystkie nowe subskrypcje, 1150 osób nowych na kanale, naprawdę serdecznie wszystkich witam i zapraszam na kolejny film. Słuchajcie, nasz tytan poziom 88, lecimy do góry. Dzisiaj obiecałem wam, że wytłumaczę, a raczej chcieliście, żebym wam wytłumaczył, na czym polegają statystyki w tej grze, czyli jak mniemam, siła, zręczność, inteligencja, wszystkie te tutaj dodatki, czyli Armor, Evasion, Block, Life, Energy Shield, Mana, Spirit, na czym polegają te wszystkie recovery, charge, które również występują w grze i po które właściwie teraz zmierzam na buildzie, ponieważ troszeczkę się przebudowałem, ale to nieważne, o tym będzie jeszcze kiedyś w update'cie. Dobrze, zacznijmy od tego, może od podstaw w takim razie. Siła jest atrybutem odpowiedzialnym za to, żebyście mogli zakładać sprzęt przeznaczony, no nazwijmy to dla wojownika, bądź na klasę przypieczętowaną dla melee, czyli do walki w zwarciu. I tutaj na przykład wchodzą ciężkie pancerze, siła, tarcze, siła, chociaż są jeszcze mocniejsze tarcze. Poczekajcie, ja pójdę na chwilkę do aktu trzeciego, do czarnego rynku, żeby wam dokładnie, zobaczcie, już tutaj kupujemy jakąś mocną tarczę. Zobaczmy, kupmy sobie taką tarczę. Widzicie? Jest tylko i wyłącznie wymagany poziom oraz siła, jest to ciężka, wielgachna tarcza oparta tylko i wyłącznie na pancerzu, który jest raczej charakterystyczny dla postaci walczących w zwarciu ciężko zbrojnych, ok? Ponad to, że możemy zakładać cięższy i mocniejszy sprzęt dzięki większej ilości siły, również każdy punkt siły dodaje nam 2 punkty zdrowia. Poza tym, że dodaje nam 2 punkty zdrowia za każdy punkt siły, więc sama siła tutaj dodaje mi dokładnie 490 zdrowia. Proszę bardzo. Co więcej, każdy 5 punktów siły, bądź jakiejkolwiek innej statystyki, jak widzicie, dodaje nam 1 punkt do Support Gem Capacity, czyli możemy o tyle więcej nosić Support Gemów. I od razu, póki tu jesteśmy, kliknijmy G, zobaczcie, Support Gem Capacity, widzicie? I teraz o co w tym chodzi? Zobaczcie, kliknijmy sobie G. Mamy wykorzystane 18 na aż 49 możliwych slotów na support gemy czerwone, czyli te od siły, czyli Holy Descent, Dazing Cry, Penetration, wszystkie, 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 jak widzicie, mam bardzo dużo czerwonych, a i tak jeszcze miejsca, a miejsca zostało. Na Dexa mamy wykorzystane 6 na 14, natomiast na Inta mamy 2 na 13, ponieważ inteligencji mam mimo wszystko najmniej. Jeżeli skoczyłby mi 70 punkt inteligencji, tutaj wszedłby 14 możliwy punkt na support skill gem właśnie na inteligencję. To też jest cenne i ważne, ponieważ jak macie naprawdę zdawkowe ilości statystyki, nie wiem, 20 dexa, no to możecie tylko 4 support gemy wtedy nosić. To jest bardzo ważne i warto mieć to na uwadze, żebyście się potem nie zaskoczyli, dlaczego nie możecie dodać kolejnego support gema, mimo że na przykład wymagane, załóżmy, że to kosztuje 30 dexa i jeden i drugi, załóżmy, że miałbym takich 6 i chciałbym jeszcze siódmego gdzieś dołożyć na 30, bo tylko mam 30 dexa, to nie mogę, bo pamiętajcie, że dzielimy naszą statystykę przez 5, czyli 30 w tym wypadku podzieliłbym przez 5, dałoby mi to 6 slotów na support gemy, więc siódmego bym nie mógł dołożyć, miałbym tutaj 6 na 6.
Tyle, mała taka alegoria. Lecimy dalej. Co dodaje Dexterity? Poza tym, że możemy nosić przedmioty dla postaci zwinnych, ukierunkowane na łuczniczki, na tego chłopa z kuszą, na przykład jakieś postacie zwinne pokroju mnicha, jeżeli go dobrze złożymy na hybrydę, do tego też zaraz przejdę. Oraz na pancerze oparte na evasion ratingu, czyli na unikaniu. Poza tym, każdy punkt zręczności zwiększa nam 5 accuracy rating. Accuracy rating nie jest niczym innym jak celnością naszej postaci i to odpowiada za to, jak często będziemy trafiali postacie, które mają w sobie jakiś evasion, czyli jakieś uniki. Jest to bardzo ważna statystyka dla postaci walczącej na dystans, ponieważ zobaczcie, że macie penalty, czyli macie kary za dystans i do 2 metrów jest luz, ale im dalej, im dalej od naszej postaci, tym macie aż do 90% zmniejszoną celność waszych oczywiście pocisków. Zobaczcie, aż do 12 metrów macie 90% mniej celności, więc nastakowanie bardzo dużej ilości dexa i accuracy ratingu, czy to w rękawicach, czy w naszyjniku, jak ja mam na przykład tutaj 250, na łuczniku, podejrzewam, że jest bardzo, bardzo dobrą taktyką. Dobrze, lecimy dalej. Inteligencja, zobaczcie, inteligencja, każdy punkt dodaje nam 2 many oraz pozwala nam nosić sprzęt skierowany do postaci magicznych opartych na Energy Shieldzie, czyli na tym tutaj niebieskim pasku dodatkowego zdrowia, a raczej głównym pasku zdrowia dla wielu magów, jeżeli zdecydujemy się iść stricte w Energy Shielda zamiast w życie. W Path of Exile 2 jest to bardzo, bardzo dobrze przedstawione, ponieważ bardzo malutko mamy life'a w drzewku. Kiedyś tego life'a w PoE 1 było mnóstwo, stakowało się po 120%, czasami 140% z drzewka na melasie. Byliśmy w stanie z gearem dobrym i z dobrym passive tree wyciągnąć kolosalny damage i ogromne pokłady życia, powiedzmy 7, 8, nawet do 9k czasami. No tutaj tego zdrowia jest dużo mniej, natomiast Energy Shielda możemy naprawdę skalować pod 10 koła, myślę, na luzie. Ponadto każdy punkt inteligencji dodaje nam 2 many, co jest bardzo, bardzo potrzebne dla casterów wszelakich. Dobrze, to mamy odhaczone. Teraz lecimy dalej. Życie, no to wiadomo, że jest to po prostu nasza pula zdrowia i obrażeń, jaką możemy przyjąć na łeb. Energy Shield, po raz kolejny. Jest to pula zdrowia magiczna, nazwijmy to, i ona ochrania nasze zdrowie pierwszoplanowo, ale nie zawsze, już wam tłumaczę. Energy Shield zawsze schodzi wam jako pierwszy przed waszym zdrowiem, więc w moim przypadku analogicznie ja stracę najpierw 128 Energy Shielda, dopiero potem zacznie mi kasować życie. Chaos Damage natomiast, czyli wszystko oznaczone kolorem fioletowym, co w nas leci, to jest najprostsze do rozpoznania, ściąga nam damage z Energy Shielda podwójnie, jest na to pewien myk, zaraz wam też powiem. Obrażenia doty, czyli krwawienie i trucizny, od razu przebijają nam Energy Shielda i walą nam stricte po życiu. To jest bardzo ważne, żeby mieć to na uwadze, bo jak macie bardzo mało zdrowia, na przykład, nie wiem, z 700 zdrowia i 8000 Energy Shielda, to jeżeli ktoś was rozetnie i będziecie mieli krwawienie, bardzo szybko możecie umrzeć przez to. Jest też patent na to, żeby Chaos Damage was nie zabił na Energy Shieldzie, ale to raczej jest już dla endgame'owej postaci. Na pewno gdzieś jest notka w PoE 2, już jej szukam. To jest bardzo fajna notka, do której zaraz przejdę, jeżeli będziemy mówili o manie, natomiast jest Chaos Inoculation. Zobaczcie, wasze maksymalne zdrowie staje się jednym punktem tylko, natomiast jesteście odporni na chaos damage, czyli wszystko, co bije chaosem, jest wam niestraszne. Możecie sobie totalnie minus 70 resa trzymać chaos, ponieważ to was chroni w pełni.
I to jest skierowane do postaci, które stricte biorą bazy full Energy Shielda, składają się bardzo, bardzo, bardzo mocno pod Energy Shielda. Wtedy macie jeden punkt zdrowia i na przykład 9000 punktów Energy Shielda. Trzeba mieć wtedy też na uwadze, że trucizny i krwawienie jakoś musimy się ich pozbyć, żebyśmy się po prostu nie zabili. Mana to po prostu pula energii naszej postaci, którą możemy wydawać na umiejętności, czy to na zaklęcia, czy na umiejętności atakujące. Bardzo proste. Jest też fajny patent, jeżeli macie problemy z maną i macie mało Energy Shielda, tak jak ja mam na przykład 128, możecie wykorzystać to jako Eldritch Battery, czyli tę notkę tutaj, gdzie ona była tu. To wam sprawia, że Energy Shield od teraz pokrywa manę i schodzi przed waszą maną. Czyli macie dodatkową pulę many po prostu. Można też zrobić int albo mana stackera pod Mind over Matter, co daje wam całkiem niezłą defensywę. Wszystkie obrażenia są brane z many, zanim będą brane z waszego życia, no i macie 50% mniej recovery waszej many. To jest bardzo przyjemne, jeżeli chcecie budować bardzo, bardzo heavy stackera na incie, który ma manę na przykład 4-5 tysięcy i to mana staje się waszym punktem zdrowia, aczkolwiek tego się nie bierze nigdy z jednym punktem zdrowia, raczej chcemy grać wtedy hybrydę, sporo zdrowia, powiedzmy 1700-800 na magu i właśnie bardzo dużo many, wtedy to jest bardzo, bardzo piękna mechanika. Lecimy dalej. Spirit jest statystyką, która pozwala nam podtrzymywać buffy, aury oraz oczywiście summony, chociażby na Infernalistce. Tyle, musimy mieć po prostu wymaganą ilość spirita, żeby odpalać nasze aury. Chociażby przykładem jest u mnie Overwhelming Presence, który wymaga tego spirita 30. Widzicie? Jak go odkliknę, nagle spirita się bardzo dużo odrezerwowuje, jak go kliknę, rezerwuje się go sporo, 30 z tego oraz buffy, które mamy support gemowane w tym, czyli chociażby kanibalizm oraz vitality. To też można traktować jak kolejne buffy, aury, jak zwał, tak zwał. Buff persistent, buff persistent, czyli one są jakby cały czas odpalone na postaci. Pod to jest spirit. Dobra, lecimy dalej. Armor odpowiada nam za redukcję obrażeń fizycznych, zarówno z ataków, jak i z zaklęć. Zobaczcie. Armor reduces the physical damage you take from both attacks and spells. Widzicie? Ale tylko i wyłącznie fizycznych. Nie zdziwcie się, że jak macie na przykład pancerza, nie wiem, leci wam unikalna klata, będziecie mieli 90% redukcji obrażeń, a walnie was mag jakimś, nie wiem, ognistym pociskiem i stracicie połowę życia, to powiecie, no jak to przecież cholera nie działa. Właśnie działa, ale jedynie na obrażenia fizyczne, na wszelkiego rodzaju slamy, uderzenia z miecza, czy jakieś pociski strzelane chociażby przez łuczników. Oczywiście fizyczne. Armor bardzo dobrze działał w PoE 1 na małe hity, tutaj jest podobnie, ponieważ on redukuje jakąś pulę obrażeń. Widziałem, że po nowym patchu, po nerfach obrażeń na mapach T15 chociażby odczułem różnicę i potrafię naprawdę przeżyć slama od bossa na łeb, od bossa poziomu 80-82, więc prawdopodobnie od bossów również jest to skalowane w dół i redukowane, aczkolwiek w PoE 1 zawsze armor działał na bardzo małe hity i był genialny do map clearowania, żeby po prostu lecieć przez wszystkie mobki, Zbierać na łeb jakieś groszowe ilości obrażeń i pędzić dalej. Bossy były problemem, tutaj możecie mnie poprawić. Jeżeli ktoś ma więcej godzin w poe, większe doświadczenie, możecie mnie poprawić, ale ja na te 15 82 level potrafię wytankować na łeb obrażenia od bossa i zostanie mi tam z 700 zdrowia, więc 2K mi schodzi. Mogłoby się zgadzać, że to też działa na slamy fizyczne od bossów. Evasion Rating nie jest niczym innym jak unikaniem waszej postaci. Do tego są przeznaczone bazy na Evasion Rating dosłownie, czyli wszelkiego rodzaju lekkie pancerze. To jest wasz próg uników wszelkiego rodzaju uderzeń albo pocisków. Bardzo fajna statystyka, często grana na magach w jakiejś hybrydzie, na łucznikach i wszelkich postaciach dystansowych jak najbardziej. Również widziałem, że grana jest na mnichu. Ja sam będę próbował zrobić swojego mnicha od zera, bo widziałem bardzo fajne skille fizyczne i mało kto tym gra. I myślę, że pod jakąś hybrydę Armor Evasion Rating będzie się fajnie pod to grało. Dalej, blok. Używany na tarczach i dzięki tarczom posiadany również, jeżeli macie War Staffa, Quarterstaffa, macie szansę na blok. Co więcej, jest to i pasywka, która wam to pięknie obrazuje. Macie tutaj do góry, One with the River, 30% zwiększone defy, jeżeli używacie staffa i na pewno macie jakiś block chance, poczekajcie, block, deflection daje block chance'a również. Okej. Czekajcie, muszę kupić kilka kijów, bo żebym was nie skłamał. Critical hit chance jest, plus 10% szansy na blok, widzicie? Więc jest szansa, żeby zestakować sobie dobry kij z block chance'em również i jakieś tam procenty na bloka sobie dodatkowo w buildzie wykręcić, co jest bardzo przyjemną statystyką. Blok pochłania wam całkowicie uderzenia i pociski lecące w waszą stronę, pochłaniając całe obrażenia, czyli nie dostajecie w ogóle obrażeń. Jest napisane samo sobie, some larger and more dangerous enemy attacks cannot be blocked. Jest napisane wprost, że nie możecie blokować obrażeń od bossów. Tyle. Dobrze, jak jesteśmy tutaj przy tym jeszcze, to wam szybko powiem, że są różne rodzaje baz i to jest też bardzo ważne. I wykorzystam do tego zbroję. Kupimy sobie, poczekajcie, to sprzedam, to sprzedam. Kupimy sobie tak, kilka klat. Dobrze, mamy klaty i na klatach będę tłumaczył. Mamy bazy stricte pod siłę, zobaczcie. Tylko i wyłącznie wymagana siła, tylko i wyłącznie daje armor. Idealna baza dla postaci fizycznej walczącej w zwarciu, dla chociażby naszego Earth Shatter Tytana. Ja sam noszę taką klatę, zależy nam na tym, żeby jak najwięcej armora, czyli jednej statystyki wtedy wystakować, ponieważ gramy armor plus block, wtedy z tej środkowej rezygnujemy, prawda? Jest też body armor stricte pod evasion rating. Wtedy takie postacie składacie tylko i wyłącznie pod uniki i stakujecie evasion rating pod 80, 90%, 75% to jest zasięg naprawdę bardzo, bardzo szybkiej, bo i w kampanii już w trzecim akcie myślę, że możecie do 70% dokręcić na itemach podnoszonych z ziemi. Wtedy gracie często 0% armora, 0% bloka i bazujecie tylko i wyłącznie na waszych unikach. Jest też baza stricte pod Energy Shield i to jest bardzo, bardzo, bardzo pod postaci magiczne skierowane. To jest to, co wam mówiłem. Stakujecie tylko i wyłącznie ogromne pokłady Energy Shielda. Wtedy cały damage w was wchodzi stuprocentowo, bo nie macie żadnej redukcji fizycznych obrażeń, żadnych uników, więc jak ktoś was lutnie fizycznie, pada wam HP bardzo mocno. Natomiast jeżeli chodzi o obrażenia od magii, no to wiadomo, że resisty do tego służą, więc mag pod tym względem jest super, ponieważ macie bardzo ogromną pulę zdrowia, sięgającą aż pod 10 tysięcy. Dlaczego tak jest? Pod drzewkiem P, zobaczcie, jak wpiszę sobie tutaj Energy Shield, Zobaczcie, jak dużo się świeci tutaj ikonek. Widzicie to? Zobaczcie, nawet tu koło mnie jest. Increased Armor, Maximum Energy Shield, Maximum Energy Shield, Maximum Energy Shield, Maximum Energy Shield 20%. Tutaj jest Recharge zwiększony. Tutaj zobaczcie, 60% Energy Shield from Equipped Body Armor dodaje. Widzicie, o co chodzi? Tutaj zobaczcie, tu gdzie jest mag, będzie tego jeszcze więcej. 30%, 28%. Tu jest Recharge Rate, nie. 40%, 18%. Można sobie naprawdę wyskalować jakieś porąbane ilości. Podejrzewam, że 300% to jest spokojnie, jak zaczniecie to zbierać, zobaczcie, 40% po raz kolejny, 15, 15. To tylko tutaj jest 70%, rozumiecie? To jest chorobliwie dużo. I załóżmy, że mamy postać złożoną z samych itemów na Energy Shield. Załóżmy, że bazowo mamy 2000 tego ES-a i mamy 300% zwiększenia, więc doda nam trzykrotność tego jeszcze, więc to można naprawdę gargantuiczne pokłady tego gromadzić. Raczej takie itemy chcemy tylko i wyłącznie w momencie, kiedy naprawdę mamy w drzewku sporo Energy Shielda wziętego i to na tym bazujemy na naszej defensywie. Lecimy dalej, hybrydy, słuchajcie. Armor Evasion Rating, zobaczcie, bardzo fajna hybrydka, jeszcze z implicytowanym życiem, świetna dla na przykład kusznika, który gra pod granaty, który musi jednak być dość blisko potworu. Ja tę bazę będę na pewno testował na mnichu i będę chciał grać hybrydę Armor Evasion Rating, właśnie żeby mieć troszkę uniku, trochę armora i może nawet trochę bloka. Poskładam sobie tak po 20, po 30% i potestuję, jak to będzie działało. To jest stricte grane pod postacie, które są na semi-dystansie. Dalej, klata Armor Energy Shield. Po raz kolejny hybrydka. W jedynce lubiłem to grać na postaciach, które opierały się na miniony bądź na totemach. I działało to bardzo fajnie, ponieważ miałem dość sporo pancerza, dość sporo Energy Shielda jako dodatek do mojego zdrowia, nie musząc tym samym rozwijać jakoś go bardzo dużo w drzewku, a i tak mieć jakąś pulę dodatkowych tam statystyk do naszej przeżywalności. Bardzo przyjemna baska, tym bardziej, że ja szczerze mógłbym ją nosić, jeżeli miałbym takie same statystyki na dole i miał pancerz powiedzmy 700 armora i 400 Energy Shielda, to jak najbardziej mógłbym ją nosić, bo mam wzięte w drzewku po raz kolejny to, czyli zwiększyłoby mi i pancerz, i Energy Shielda, którego w aktualnym momencie no w ogóle nie wykorzystuję, zobaczcie. Zobaczcie, założę tę klatę 111, przez to, że mam 60% z tego i tutaj jeszcze po 12%, 128, 317, zobaczcie. Czyli dodaje mi 189, mimo że to jest 111 napisane, widzicie? Jeżeli gracie na przykład Summonerem bądź jakąś postacią magiczną, a nie macie za dużo Energy Shielda wziętego w drzewku, myślę, że jest to spoko baza pod to, żeby mieć trochę zwiększoną przeżywalność. Niekoniecznie jeżeli chcecie grać pod unikanie, a właśnie pod przyjmowanie hitów i dodatkową pulę zdrowia. I ostatnia baza jest hybrydą Evasion Rating Energy Shield, swoją drogą bardzo fajne życie, ale nic poza tym, szkoda. Zwiększony movement speed na Implicicie nam się wylosował świetnie. To jest pod wszelkiego rodzaju postacie dystansowe, które chcą mieć po raz kolejny trochę uników i trochę jeszcze puli zdrowia. Spotkałem się z tym, że na jedynce bardzo często się grało czarodziejki właśnie na takim buildzie, żeby mieć sporo uników, żeby wtedy jeszcze skalować spell Suppressa, którego tutaj nie ma, przynajmniej się nie dokopałem na chwilę obecną. Jest to bardzo fajna baza do rozważenia. Wiem, że chłopaki, którzy grają mnichami pod pioruny u nas, również noszą bazy Evasion Rating, Energy Shield i stakują sobie bardzo dużo IR-a, mając przy tym jakąś jeszcze pulę zdrowia z Energy Shielda.
To, na jakie postaci konkretnie to zakładać, wam nie podpowiem, bo za mało mam wiedzę o tej grze na chwilę obecną, przynajmniej o drugiej jej części, ale polecam wam potestować i zobaczyć, jak będzie wam tutaj procentowo to wyglądało i z czym wam się będzie lepiej chodziło. Fire Resistance odpowiada, jak sama nazwa wskazuje, za ochronę przed ogniem. Wszelkiego rodzaju meteoryty, podpalenia, kule ognia, ściany ognia są redukowane o ten procent. Maksymalny poziom wszystkich resistów jest ustalony na 75%. Możemy go wzmacniać. Jak sami widzicie, tutaj mam od Colda 78 poprzez chociażby itemy. W mojej tarczy jest plus 3 do maksimum Cold Resa, jak widzicie, co sprawia, że automatycznie wszystkie obrażenia są zmniejszane o 78% i uwierzcie mi, resy to jest podstawa. Jeżeli macie problem z przeżywalnością na każdym etapie, czy to kampania, czy mapowanie, czy cokolwiek innego, resy ponad te trzy statystyki. Gwarantuję wam, jak będziecie mieli wystakowane resy, przeżyjecie lwią część obrażeń, która was leci. Oczywiście tak, Cold Res i Lightning Res działa tak samo, z tym, że Cold Res działa oczywiście na wszystko związane z lodem, natomiast Lightning na wszystko związane z piorunami. Chaos Res działa identycznie. Jest to nasza ochrona przed wszelkimi zaklęciami, wybuchami, tornadami, jakimiś orbami chaosu, które wybuchają nam pod nogami. Tyle. Maksymalny poziom resistów, który możemy ustalić na postaci, to redukcja do 90%. Jest to osiągalne chociażby przez dodawanie sobie resistów w drzewku. Uważajcie, tutaj jest, na przykład zobaczcie, mógłbym sobie z tego dodać plus 1, plus 1 do Lightninga, tutaj mam do Colda, tutaj mam do Fire'a, natomiast tutaj mam plus 1 do wszystkich Maximum Elemental Resistances, czyli jakbym wziął sobie te wszystkie pasywki, to miałbym plus 3 do wszystkich i wtedy miałbym 78 Fire'a, 78 Lightninga i aż 81 Colda. I uwierzcie mi, że te 5-6% w momencie, kiedy już później skalowane są obrażenia w tysiącach, jakiś meteoryt, który spada wam na łeb, zamiast 3000 zada wam tych obrażeń 2800 i przeżyjecie w moim przypadku z jakąś tam pulą 70-80 zdrowia, robi naprawdę różnicę. I teraz końcóweczka, słuchajcie, Maximum Life to już wiadomo, Total Life Recovery per second, ilość życia regenerowanego na sekundę, Energy Shield Recharge per second, to jest ilość Energy Shielda, która wam się przywraca na sekundę. Jeżeli wyjdziecie z walki, to też jest bardzo ważne, zobaczcie, jest napisane, Energy Shield broni wasze życie, natomiast się bardzo szybko regeneruje, jeżeli nie tracicie Energy Shielda przez jakiś krótki czas, czyli jeżeli unikniecie walki przez moment, to będzie wam się ładowała bardzo, bardzo szybko. To jest świetna opcja, bo regeneracja Energy Shielda naprawdę może być gargantuiczna, jeżeli sobie jeszcze nastakujemy dodatkowo, chociażby tutaj Increased Energy Shield Recharge Rate. Taką bardzo hamówę pod 10-12k IS-a będziemy również budowali na tym kanale, więc wam pokażę, jak czarodziejka może być tanki. Myślę, że coś jeszcze. Tutaj widzę, że nie ma bardzo dużo wypisanych rzeczy jeszcze na chwilę obecną. Jest Damage Redirection, czyli pewnie jakieś odbicie obrażeń w stronę przeciwnika. Ailment Protection to są wszystkie odporności na podpalenie, na elektrocuta, czyli bycie zszokowanym, porażonym, czy na chociażby spowolnienie, bądź nawet i freeze. Stun Protection to jest nasza odporność przed stunem, również nie mam jej wypisanej z jakiegoś powodu, ale za to odpowiada statystyka Stun Threshold, którą pewnie mam gdzieś, nie wiem, w butach, mam gdzieś stun thresholda, poczekajcie. Mam w pasku stun threshold, zobaczcie. I stun threshold odpowiada, widzicie, less likely that being hit by an enemy will stun you. Za to odpowiada stun threshold chociażby. I thornsy to nic innego jak ciernie, czyli obrażenia, które odbijamy w przeciwnika. Charm charge to są charge, czyli ładunki, które pochłania nasz charm, żeby się wysadzić. W moim przypadku jest to większe rarity za zabicie rare moba bądź unikata. No i movement speed, wiadomo, miscellaneous to jest prędkość biegania w tym przypadku, którą mam nałożoną z butów. Jest ona trochę obniżona, bo pewnie pancerz dokładnie daje nam kary. Widzicie? 18,2%, 12,2%, jeżeli mam ciężki na sobie pancerz. Czyli mamy jakieś penalty, jakąś karę nałożoną z pancerza. Chyba powiedziałem wszystko w tym poradniku. Jeżeli coś zapomniane zostało, to mnie poprawcie. Jeżeli coś zapomniane zostało, możecie mnie poprawić, natomiast myślę, że jak najbardziej zostało to w miarę wytłumaczone. To, jakie itemy podnosić na każdą postać, myślę, że jak poznam trochę więcej z gry, to wam zrobię, bo ja nie chcę na wam srać filmami i poradnikami o byle czym i gadać głupo, tylko słucham się was i staram się przekazać wiedzę, która was nie wprowadzi, broń Boże, w błąd. Na chwilę obecną moją postacią już zabiłem Pinnacle Bossa jednego, jest to już nagrane. Będę też robił niedługo dokładnie tę fortecę wspaniałą Burning Monolith i mam również przygotowaną legendarną mapę unikalną, która jest tutaj, Untamed Paradise, która ma zwiększony exp rate o 516% i z pewnością ją dogram i wam dodam. Tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie postaci, dajcie mi znać. Ja niedługo będę zakładał nową postać i pokażę wam, jak przechodzić kampanię od A do Z. Wszystkie mechaniki bossów wam wytłumaczę, czego unikać, na co uważać, co jest mocne na danego bossa, w co się uzbroić, tak żeby nie wypieprzyć się głupio. Tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zostawcie łapkę w górę, bo to mi pokazuje, że taki system odcinków wam się podoba i taki content chcecie. Komentarz również mi pomoże zauważyć, że jest na to popyt. Cześć!